Góra Przeznaczenia to kuźnia Saurona, w której wykuwa on swe artefakty. To tu powstał właśnie jedyny pierścień i jest to też jedyne miejsce, gdzie ów pierścień można zniszczyć. Czy uda się to zrobić? O tym przekonamy się już niedługo. Ostateczna walka pomiędzy siłami dobra a zła właśnie się zaczyna. I tutaj mamy tryb Capture the Ring i naprawdę Góra Przeznaczenia jest naprawdę bardzo fajną mapą. Zobaczmy, jak to jest wszystko zagospodarowane. Niesamowicie fajnie. Naprawdę twórcy się postarali, jeżeli chodzi o wygląd tej mapy. I bardzo mi się ona podoba. I tutaj będziemy mieli taki tryb. A w kolejnej części bitwy będziemy mieli...
Of good have claimed the One Ring.
O, mamy pierścień, dobra.
The One Ring to slip through their grasp. The minions of evil have seized the One Ring.
No nie, Minions of Evil mają. Kurczę. To jest powiernik. Szybko. Aj, nie dam rady zaraz. Dobra, wy się zajmijcie. Wy się zajmijcie tym. A ja się zajmę powiernikiem.
Have dropped the One Ring.
No dobra, mam za mało HP, żeby cokolwiek zrobić.
Claimed
No za mało HP miałem, tak?
the One Ring to slip through their grasp. The minions of evil have seized the One Ring.
Oj, to naprawdę to jest ostateczna bitwa, która zadecyduje o losach Śródziemia.
The evil ones have dropped the One Ring.
No ale pomóżcie mi, moi sojusznicy.
One Ring.
Ja już straciłem połowę HP przez wasze zachowanie, dobra. Tam przyblokowali tych przeciwników. Co bym tu skoczył? <laughs> Pierścień mi zniszczył? Nie, no tak to niestety nie działa. Nie trafiłem, kurde. <clears throat> Ale się udało. No nie, nie, nie. Dobra. Spadaj. Uda się, uda się, uda.
The One Ring has been claimed by the forces of good.
Dobra. Super.
I jeden punkt zdobyty. Tutaj właśnie już sobie przypomniałem, gdzie znajduje się pierścień. On tutaj będzie się znajdował w kuźni. Tak, w kuźni? Nie, to jest kuźnia, przepraszam. A on się będzie znajdował o tutaj w tym pomieszczeniu na górze tam.
The One Ring has returned. The forces of good have claimed the One Ring.
Dobra, nasze oddziały mają pierścień. Dlatego trzeba powstrzymać wrogów i przeszkodzić siłom zła w odebraniu pierścienia naszemu sojusznikowi. Dobra, brali za cel mnie, a to wiemy, że im nic nie da. Tylko... Dobra.
Has allowed the One Ring.
Oj, zabili mojego sojusznika, ale całe szczęście ja tutaj byłem.
Claimed the One Ring.
Dobra, powinien dać radę.
The One Ring has been claimed by the forces of good.
Tak jest. Mamy Isildura, no Isildur zmarł dawno przed wydarzeniami, które mają miejsce tutaj, więc no nie będziemy go brali, tak? Jest to dość logiczne. Okej, jeszcze jeden raz.
Ring has returned.
O, mamy pierścień, bardzo dobrze.
Have claimed the One Ring. Good has allowed the One Ring to slip through their grasp. The minions of evil have seized the One Ring.
To oni tam mają ten pierścień? Tak, tu jest. Wojownik w dodatku. Przydałaby się jakaś pomoc ze strony moich sojuszników.
The evil ones have dropped the One Ring.
Okej, okej.
Forces of good have claimed the One Ring.
Okej, załatwiliśmy ich. Teraz teoretycznie prosta droga, ale w praktyce wcale nie. Musimy sobie poradzić. Dobra, Archer wyeliminowany, ale... Dobra.
Nie, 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 nie. Wygraliśmy. Teraz mamy tryb podbój. W poprzedniej rundzie miałem w ogóle statystyki 5 do 2, jakby kogoś takiego bardzo lubiącego statystyki to interesowało, no ale tam chodziło o ten pierścień, tak? Tutaj już będzie zdecydowanie większa jatka, ponieważ mamy podbój i musimy zajmować poszczególne punkty, także będzie tutaj będą orkowie ginęli. Zajęliśmy ten punkt. Dobra. Udało mi się zabić tych, ale niestety... Tamten mnie zabił? Ja go zabiłem, no ale dobra. Jakoś to dziwnie wyszło. Okej. Obie drużyny mają po 2 punkty, także na razie żadna z nich nie wypracuje jakiejś takiej mocniejszej przewagi. Okej, dobra, jakbyśmy przejęli we dwóch teraz ten punkt, to było świetnie. Obie drużyny mają około 60 punktów. Jakbyśmy przejęli ten punkt, to by się to diametralnie zmieniło. Oni w ogóle wyszli na prowadzenie. Aha, bo tam jeden punkt jest obojętny. Przejęliśmy zbrojownię. A tamten punkt jest żółty. O nie, przejęli kopalnię. I znowu jest porówno. <gasps> Nie, tutaj jest ich za dużo. Nie dam im rady. Sam na 5 to nie mam szans. Ale już 3 na 5 mamy szansę. A jak wyeliminuję tego gościa, to będzie jeszcze lepiej, dobra. No, bardzo wyrównany mecz jest na razie.
A dobra, to był łucznik, także łatwo wyeliminować było. Teraz bym zaczął od wyeliminowania zwiadowcy. Ach, kurde. Spróbujmy teraz maga. Zagrajmy magiem. No ej, uleczyłem się. Kurczę. I cały czas mamy praktycznie porówno punktów. Jest naprawdę bardzo wyrównanie. Chyba jeszcze takiego meczu nie było, jeżeli chodzi o tryb podbój. Ale kopalnia jest bliska zajęcia. To fajnie by było, jakby udało nam się ją przejąć. I udało się to. Dokonać tego. Także został jeszcze tylko jeden punkt w ich posiadaniu, ale tutaj nas atakują ostro. I oni zaraz nam mogą ten punkt odebrać. I mam nadzieję, że tak się jednak nie stanie. A jednak może się tak stać, bo mnie powstrzymali. Brawo, tutaj zabity został mag, widzę, jak... A, przejęli zbrojownię. I znowu mamy po 2 punkty. Więc trzeba walczyć, żeby uzyskać... Ale już teraz uzyskaliśmy większą przewagę. Więc o tyle dobrego. Okej, tędy nie przejdziemy, bo coś się pali. Ale tutaj już możemy przeatakować. A, zapomniałem, że tu jest jeszcze punkt jeden. O, tu jest punkt. Kuźnia jest do zajęcia. A czemu się oni tu zespełnili tak chamsko? No, na plecach, serio? Nie fair. Ale przed tym się bronią. No nie, w maga nie trafiłem. Najgorzej. Za późno to trafiłem.
No jest ciężko. O, tak powinienem trafić wcześniej. Tutaj ładnie pocisnęliśmy. Fajnie by było kuźnię zająć. No dostał głowę, no. Okej, wojownika się udało wyeliminować. Okej. Kolejni przeciwnicy wyeliminowani, no ale cały czas się pojawiają nowi, więc ciężko jest cokolwiek... Jest, udało się, ale ciężko cokolwiek jest osiągnąć. Łysy dostał w czachę. O, i spadł ofiarą skrytobójstwa. To jest ostateczna bitwa, więc trzeba się ostatecznie zmobilizować, by siły dobra mogły uratować Śródziemie. Zobaczymy, czy tak się stanie właśnie. Ale nie, no mam nadzieję, że jednak tak. Okej, wrzuciliśmy ich do lawy. Obu. A nie, jednego tylko. Teraz oni mnie by prawie wrzucili. Aj, nie, ale już miałem strzelać, już miałem przygotowaną ognistą strzałę. Nie no, łucznikiem się fajnie, łucznikiem się ładnie gra. Tylko byleby wrogów rozwalać. No, tak jak teraz na przykład. No właśnie, on jakoś tak więcej dostaje tego HP niż ja, jak gram magiem i się leczę. To jest nie fair. Zajęli więzienie, mają 3 punkty. Nie. Tak być nie może. Zmusili nas do O, brawo, zajęliśmy kuźnię. Ale nas do defensywy zmusili. Brawo, jest, udało się. Trzeba tutaj wybronić ten punkt. No dostał 4 razy w czachę i przeżył. Dobra, i z buta wjechałem i elo. Poświęciłem się, żeby ratować punkt. Ale widzę, że się pojawili nowe oddziały wroga. Dobra. O, świetnie, na nic się nie zdała ta strzała. Ta też zresztą.
Dobra, wyeliminowałem maga. Szybko pomocy. O, ktoś mnie uleczył. Okej. Tam jest problem z jakimś punktem. Z kopalnią. A to my zajmujemy, tak? Brawo. A też moja fatyga nie była tu potrzebna. Okej. Elegancko. Dopiero do połowy punktów się zbliżamy. Tak swoją drogą. Jest! Pięknie, udało się. Spróbujmy teraz to zająć. A ty! Tu się jeszcze pojawiłeś, koleżko. O nie, przejęli oni kuźnię i wyszli na prowadzenie, co gorsza. Kurde, no nie powinienem grać Isildurem, bo Isildur nie żyje, chyba że założymy sobie, że to jest kto inny zupełnie. A no to też bez sensu trochę wtedy. Ale czemu nam tak słabo idzie teraz nagle? O nie, no wygraliśmy do zera w pierwszej rundzie. Tak to przegramy, to tak nie do końca bym powiedział, że przegraliśmy. No to nie będzie wtedy przegrana. O, zajęliśmy kuźnię. I teraz fajnie będzie, jak zajmiemy to. Dobra. Dobra, trzeba im tą przewagę wybić z głowy. Tylko jeden punkt jest w ich posiadaniu. Dobra, nadrobiliśmy stratę, uff. Ale było ciężko. No właśnie, wolno strasznie szedłem, już nie mogłem się uratować. Magiem spróbuję zagrać teraz. A naprawdę zacięta walka jest, jeżeli chodzi o ten tryb podbój.
Okej. Teraz znowu zyskaliśmy przewagę. No nie! Ja bym się uratował, gdyby mnie do tego ognia nie wrzucił ten zwiadowca. A nadal mamy 3 punkty w swoim posiadaniu. I zbliżamy się już powoli do zwycięstwa. Już ja wam pokażę. Okej, teraz obu zwiadowców załatwiłem. I maga też, maguś załatwiony. A, nie zauważyłem tego. Pomocy! Dobra, tam zginęli. Tamten, no jeden mag zginął tam. Dobra, 900 punktów już. To już powinniśmy zwyciężyć. Tylko chciałbym zakończyć jakoś pozytywnie dla siebie tą bitwę. Na przykład już nie ginąc. Ej, no! Tak jakby nie zaliczyło mi tego, że się uleczyłem.
50 points more, they shall succeed.
A jakie mam statystyki? Kurczę, 57 do 13, to pokazuje, jaka jest skala tej bitwy. Ogromne, dobre statystyki.
Forces of good have triumphed.
Siły dobra zwyciężają. Pierścień zostaje zniszczony, a Sauron ponownie pokonany. W Śródziemiu panuje pokój. To był B123. Mam nadzieję, że seria wam się podobała, bo dobiegła na końca. Być może jeszcze w przyszłości będzie kiedyś inna seria, ale zobaczymy i to nie prędko ta seria będzie. Także trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć!